To ćwiczenie, które ja bardzo lubię, ono pozwala nam zwiększyć zdecydowanie mobilność naszej miednicy, rozciągnąć troszkę nasze mięśnie pośladkowe. Jest to ćwiczenie, które ja często tak na pierwszy rzut wykonuję z moimi podopiecznymi, gdy zgłaszają jakąś, jakąś bolesność odcinka lędźwiowego kręgosłupa. Dlaczego biodro? Ponieważ stwierdził to kiedyś Stuart McGill, tak, czyli taki guru, jeżeli chodzi o bolesność kręgosłupa lędźwiowego. Jeżeli poprawimy mobilność miednicy, to jest dużo, bardzo dużo szans, że zniwelujemy tym samym bolesność odcinka lędźwiowego kręgosłupa. Jeżeli jak powiedziałem, są to struktury bardzo blisko położone, bardzo ze sobą połączone. Gdy nasze biodro jest zbyt mało mobilne, wtedy nasz kręgosłup jakby musi lędźwiowy nadrabiać tą ruchomość, którą nie mamy, którą po prostu zaniechaliśmy, tak, nie wykonując po prostu ćwiczeń, nie ćwicząc, tak, zbyt długo siedząc na nasze biodro, także to będzie fajne ćwiczenie. Kładziemy się na plecach, nogę zaplatamy na nogę, tak, tak żeby kostka była mniej więcej pod kolanem. Łapiemy się pod udo i naciągamy na siebie, staram się nie krzywić pleców. No i w tym ćwiczeniu staram, staram się czuć pośladek oraz tylną część uda. trzy cztery serie po dziesięć, po dziesięć powtórzeń, naciąganie nogi na siebie z lekkim przytrzymaniem, tak, i to wtedy już tam fajnie nam pomaga rozciągnąć tą tylną część biodra.